Podaj numer telefonu alarmowego na policję.
9, 9, 7.
Bardzo dobrze. Numer pytania?
4.
Pytanie numer 4. Jakie charakterystyczne, bezpieczne oznakowania stosują rowerzyści w swoich rowerach?
Można jeszcze
Była bardziej widoczna i bezpieczna.
światło odblaskowe. Dzwonek można.
O, pytanie bardzo łatwe. Numer alarmowy do Straży Pożarnej.
9, 9, 8.
Bardzo dobrze, dziękuję. Z podpowiedziami. Bardzo trudne pytanie, ale bardzo ważne. Jak myślisz, dlaczego dzieci ulegają czasami wypadkom? Co takiego robią źle?
Bo są niegrzeczne.
Jak są niegrzeczne, to nie dostają chyba prezentów od rodziców. Ale co takiego robią, że ulegają wypadkom, że stają się ofiarami wypadków, na przykład na ulicy?
Chodzą po ulicy i wariują po ulicy.
Dobrze, czyli bawią się niebezpiecznie na ulicy, a przechodzą na jakim świetle, jak myślisz?
Czerwonym.
Przepraszam, pan numer pytania?
Piątka.
Piątka. To już jest bardzo podobne pytanie, bo znowu chodzi o rower, dlatego się zastanawiam, no ale wylosowane to cóż, chyba muszę przeczytać, prawda? Jakich elementów nie ma w rowerze górskim w odróżnieniu od takiego normalnego roweru?
Przerzutek?
Przerzutki są? Dobrze, to inaczej. Rower górski. Wiesz, jak wygląda rower górski? Tak? Czy ma dzwonek? Patrz na mnie.
Nie.
Czy ma odblaski? Patrz na mnie.
Nie.
Bardzo dobrze. A czy ma błotniki? Może mieć? Patrz na mnie.
Tak.
Nawet nie patrzy. Bardzo dobrze.